Cześć, siemaneczko, byczki, myk, lecimy sobie z betą Battlefielda szósteczki. Zobaczmy, co przyszykowali dla nas tym razem. Menu złudnie przypominające Call of Duty Warzone. Moim zdaniem rangi, tutaj widzę te wyzwania tak samo jak w Call of Duty. Jakby ktoś przyszedł pracować z Call of Duty do Battlefielda. Wyposażenie, cztery klasy, wybór broni przypominający złudnie Call of Duty. No, dosyć płynnie to chodzi, nie jest najgorzej. Dodatki, można dodawać różnego rodzaju, rozbudowywanie broni, dostosuj. No wiadomo, trzeba levele dobić, żeby móc sobie tam zmienić. No sympatycznie to wygląda, tak jak powinno. Kilka trybów. Mamy dominację, wojna totalna, podbój. No dużo jest tutaj tego. Król wzgórza. No i bardzo ładnie. Będzie co robić i co ogrywać. <clears throat> Wracajmy do wyzwań. To trzeba rangę wbić. No ciekawe, ciekawe są tutaj te wyzwania, które są przed nami, aby uzyskiwać nowe rzeczy. Nawet skin widzę tutaj jest jeden. To jest operator. Skórka do operatora. Dobra, zobaczmy, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Zagrajmy sobie podbój. Będzie mój pierwszy mecz. Więc od razu na żywo z wami tutaj zagram. Ten film będzie troszeczkę inny niż wszystkie, bo będzie typowo zrobiony na żywo, bez montażu, bez wycinania, bez żadnych zmian edyto- w edytowaniu. Czyli typowo otwarta beta, Battlefield sześć na żywo. Zobaczymy, jak długo będziemy czekać na grę. Niedługo czekaliśmy. A jest to beta, muszę nadmienić. Więc zobaczymy, jak wyjdzie produkt finalny.
sześćdziesiąt czterech graczy <clears throat> na mapie. No dobra. Zaczynamy i spróbujemy. Ja wezmę sobie wsparcie. No dobra, a mogę jeszcze zmienić, jakbym przykład chciał.
All units, mission objectives are confirmed. Capture and resist all hostile attacks. Let's go!
Chyba nie można zmienić już tego wyboru. No dobra. Tu coś mamy do zrobienia.
Attack support is needed on the marked objective.
No. Wiecie, biegam trochę jak oszalały, <clears throat> żeby sprawdzić sobie mniej więcej, jak to wszystko będzie chodziło. Otwarcie, wytyczona trasa. Można wskoczyć do, do czołgu. Elementy parkouru. O, snajper tam widziałem. Całkiem sympatyczna rozgrywka. No, lecimy dalej, nie? O, ale przywalił tutaj. No, powinien być bardziej ogłuszony. Nawet jeżeli to był ostrzał friendly. Kompletnie nie znam tej mapy, ponieważ jest to mój pierwszy mecz, więc biegnę po prostu na ślepo. Nie ma, tamtędy to nie ma co wychodzić. Może się to źle skończyć dla nas. Dobra, oberwaliśmy. Jesteśmy... O, podnieśli nas elegancko. Sympatycznie. Dobra, przejmujemy. <clears throat> Przejęliśmy.
We now control more objectives. Defend all positions. Attack support is needed on the marked objective.
Na E. Kierujemy się. Nie no, wszystko płynnie chodzi, nie ma co się tutaj do czego doczepić, nie? No. Dobra, na literkę E próbujemy wskoczyć. Ło! Niezły strzał, co? Poszedł.
Our attack on Echo is in progress.
Nie ma nikogo. Tu jest jakiś przyjemniaczek. A, nie mogę się do niego doczołgać. Dobra, wyeliminowani. O, i możemy sobie wybrać, gdzie chcemy się zrespić. No to przyjemnie. To na, na D, tu gdzie byliśmy.
We now hold more objectives. Secure our defenses.
Mogę go wyreanimować? Okej, trzeba trzymać cały czas klawisz, żeby podnieść. Oj, na plecy nam wbili. Dobra, mam. Kurczę, no, dwóch załatwiłem. No, fajnie było. Fajne starcie. Dobra, na T C próbujemy się cały czas bić. Dobra, wracam do tego. Ale zmienię sobie na snajperkę. Zobaczymy, jak nam będzie szło. O. Tu ostatnio nas zaatakowali.
Attention! Enemies are attacking Delta.
Co jest? Nie trafiłem w typa. Za blisko.
The enemy are attacking Echo.
No, pięknie. Łepek.
Attention! Hostiles have secured objective Charlie.
Dobra. Na C. O, na D nam wbili. Musimy się odzyskać. No przyjemnie się tak gra, nie?
Our troops are controlling the fight.
Dobra, D z powrotem.
Hostiles are attacking objective Echo.
Mechanika gry nie można się do niczego doczepić. Przyjemnie się tutaj gra.
We have secured Delta.
O kurde, dobra, czyli można samemu się wyeliminować. Przeskakując przez płot. Chciałem to właśnie sprawdzić, żeby zobaczyć, czy jesteśmy ograniczeni zablokowaniem się mapy. Wow, wow, wow. Chyba nasi do mnie strzelili. Dobra, lecę na C. Zobaczymy, co tam będzie się działo. Na razie mam kłopoty z wypatrywaniem przeciwników. Ups.
I'm fucking hit! I'm fucking hit!
He. Przekleństwa. Ciekawe, czy mnie podniesie ziomeczek. O, już leci, nie zdążył, niestety. Ale przynajmniej się starał. No jednak takie bieganie ze snajperką to nie jest dobre rozwiązanie. Muszę nadmienić. No ale ta giereczka wygląda chaotycznie z moim wykonaniu, ponieważ nie znam jeszcze respawnów. Łepek. Kurczę, dwóch. O, to jest dobre. To jest mega dobre. Podoba mi się to przeciąganie.
O, to jest też dobre. Nie mam amunicji, kurczę, no, ale pech. Dobra, zaleczmy się trochę. Ładnie tu ich przyparliśmy. O, ale to jest mega, nie? To jest dymny. Nie no, giereczka podoba mi się. Oj, kurde. Ciężka sprawa. Muszę z dalszego... Nie mam przyzwyczajenia jeszcze do tego, nie? Do tej giereczki, ale to jest takie pierwsze wrażenie, pierwszy mecz, więc wiadomo. Dobra, no tu lecimy na D znowu. Dźwięk jest bardzo realny. No, ziomeczek za nim. Nie zauważył go, dobra. Dobra, pomijmy to. Szybciutko na D. Z powrotem.
Objective Charlie neutralized.
Ale łepek! Przeładujmy. Ciężko jest, kurczę, tutaj przycelować. Dużo akcji jest. Dobra, wezmę szybko się wyeliminuję. Weźmiemy sobie inną klasę.
Dobra, zobaczmy, jak pójdzie nam z tym karabinkiem. O kurde. Kurczę, no. Łepek dostałem. Szybko. No, ładnie odbijają.
Units, mission is still on target. Good work.
O, D zabrali. Dobra, muszę lecieć na B.
Our troops are attacking Delta. Be advised, hostile attack confirmed on Charlie. Attack support is needed on the marked objective. Our troops have lost objective Charlie.
Ło. Tam był. Dobra. Lecimy na C. Nie no, kurde, czas leci dobrze z tą giereczką, nie? Powiem otwarcie, bo...
Objective Delta has fallen to the enemy.
Teraz by mi się snajperka przydała, nie powiem, że nie. Oj, tu w tym czołgu był ziomeczek. Dobra, podnieśli mnie, elegancko. Nie ta strona. O, ale miałem farta. No gdzie jesteś, ziomeczku? Dobra, ładnie ich tutaj zdominowaliśmy.
Objective Bravo is under attack.
O, tam będzie ciężko przebić się.
Hostiles are attacking objective Echo.
Oj, ty, na strzała mnie nie zwalił. To nieźle.
They're still winning the fight. We have lost control of Charlie.
Dobra. Chyba adrenalinę sobie cyknąłem, bo jakbym supermoce miał teraz, nie?
Hostiles have secured objective Charlie.
Kurczę, jak mi się skończyły naboje.
Secured more objectives.
Mało naboi.
Back. We are targeting objective Bravo.
Mm, nie da rady z nim tam. O, naboje mi się skończyły prawie, że tu dalej nigdzie nie wejdziemy. Okej.
We are targeting objective Delta.
Wow. Sporo otrzymuje się tu obrażeń, zanim polegniesz. Na beta trzeba lecieć.
Objective Charlie secured. Objective marked. Support the attack.
Dawajcie mnie to.
Objective Delta has fallen to the enemy.
Fajne.
Attention, we're targeting objective Bravo.
Kurde, nie wiedziałem gdzie. O i ekstra.
We are targeting objective Bravo.
Nieźle.
Be advised, the enemy still control more objectives. Regroup and attack.
Musimy A przejąć. No lecimy na A.
Neutralized.
No ten dym to wszystko ładnie zasłania, nie? Realistyczne to jest.
Cholera, no. Nie trafiłem.
We now control more objectives. Defend all positions.
Dobra. Na C skoczmy. Ale na E mogłem dołączyć, kurczę, no.
Attention! Enemies are attacking objective Charlie.
Oberwa, ładnie.
More objectives. Let's strike back.
Co jest? Bo ich tam było więcej.
Okay, we have secured Delta. We are close to mission complete. Press on and take victory.
Dobra, lecimy.
Be advised, Bravo has been lost.
No, oko musi się wprawić do tej giereczki, no nie powiem, że nie, nie.
Hostiles now hold more objectives.
Dobra, mamy to. Adrenalinkę to. O, ale mi z shotguna pocisnął. Ładnie. O, shotgunik robi robotę tutaj. Ale zaskoczyłeś akurat mi pod lufę.
We have initiated our attack on Charlie. We have secured more objectives.
Kurczę, no jeszcze jeden. Aj, aj, aj.
Hostiles are engaging objective Delta.
Nie no, gra fajna jest. Sympatycznie się gra. Jako że to jest mój pierwszy mecz, to i tak się sympatycznie gra w tą grę.
Brakuje mi jeszcze dodatków do tej, do broni. Wiadomo, optymalizację, myszki, wszystkiego. Ale tak wyglądał mój pierwszy mecz w Battlefieldzie sześć. Myślę, że jest całkiem sympatyczna giereczka. Także byczki. Ile nam tam się udało śmignąć? Nie za wielu pewnie, ale dwanaście, dwanaście, czternaście. No to nie najgorzej, myślę, nie? Jak na pierwszy mecz, całkiem przyzwoicie. Może wychodzimy do menu. Zobaczmy, co się udało nam odblokować. Jakie wyzwania zrobić. No, na razie kilka zrobiliśmy. No, postęp, nie? No. Dobra, byczki. Tak wyglądał mój pierwszy mecz, moje pierwsze takie, jakby wam to powiedzieć, odczucia z tą giereczką, z Battlefieldem sześć. Nie optymalizowałem myszki, nie zmieniałem nic graficznie, po prostu udałem się tak z marszu, żeby zobaczyć, jak to wygląda z widzenia przeciętnego gracza, który sobie gra po pracy, bez jakichś tam dużych nakładów czasowych. Także dziękuję serdecznie tym, co ze mną tutaj dzisiaj byli. Przyjemnego oglądania. Trzymajcie się, byczki. Hej, boom!